Zawsze byłem typem, który nie szuka problemów. Przychodziły same, więc musiałem działać w biegu. Kombinacje różne, ale osiągałem cel. Dziś żyję spokojnie, bo już o tym wiem. Żyję bez stresu, bo po co się stresować? Zamiast tego wolę wyluzować. Zamiast tego wolę być szybki i nie pudłować. Żyję inaczej niż inni, sam mordo zobacz. Spacer po gwiazdach, który dla mnie jest normalką. Bujam w obłokach już dawno, jestem marzycielem z darnią. Każdy ma swoje zajawki na coś, ja chcę tylko to połączyć z pracą. Wbijam się na bity, bo dla mnie to jest relaks. Zapierdzielam osiem godzin, a potem zapierdzielam. Lubię to, co robię, więc nie czuję już zmęczenia. Nocka w studio, do widzenia. Ja. Piszę całą noc, mam pomysłów ze sto. Tak się pisze, co mam w głowie, o. Wszystko zajebiście, mam ciągle flow, że wow. Sam zdziwiony jestem, że to robię ziom. Piszę całą noc, mam pomysłów ze sto. Tak się pisze, co mam w głowie, o. Wszystko zajebiście, mam ciągle flow, że wow. Sam zdziwiony jestem, że to robię ziom. Piszę całą noc, mam pomysłów ze sto. Tak się pisze, co mam w głowie, o. Wszystko zajebiście, mam ciągle flow, że wow. Sam zdziwiony jestem, że to robię ziom. Najlepsze uczucie, kiedy słońce wstaje rano, a ty całą noc nagrywasz. Czasami w kółko sto razy to samo. Ale jesteś siebie dumny, że znów nie zachlałeś pały, tylko zrobiłeś coś do swojej trumny. Zajebiste uczucie, kiedy patrzysz na zegarek, jest rano, a ty całą noc nie spałeś. Kończysz miksować kawałek i zbierasz swój bajzel.
Zawijasz na chatę i grasz dalej, dopóki kawałka nie ma na YouTube. Nie biorę prysznicu, w ogóle nic nie lubię, bo staram się zrobić coś do końca, a później się luzuję. Słucham swojej muzyce i sprawdzam, jak się czuję w niej. Czytam komentarze, co tam wszyscy piszą. Zastanawiam się, co myślą.